Halo, dzień dobry moi drodzy. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, a raczej w nowej serii na moim kanale. Dzisiaj weźmiemy się za DiRT Rally 2.0, którego kupiłem jakiś czas temu. Edycję kompletną z tego Dirta. Ja tylko sobie ściszę troszeczkę tutaj muzyczkę, bo wiecie, prawa autorskie mogą być, a tego byśmy aż tak bardzo nie chcieli. Jest jak jest, mowa, silnik, tutaj myślę, że wszystko zostanie tak, jak powinno zostać. Tak jak mówiłem, jakiś czas temu kupiłem DiRT Rally 2.0. Wcześniej ogrywałem dosyć namiętnie WRC 8. No i też zapowiadałem, że po prostu po skończeniu oczywiście WRC 8 wezmę się właśnie za tego Dirta 2.0. Jeszcze niestety nie zadecydowałem, czy będziemy robić streamy z tej gry, czy będę to robił jako odcinki. To też w sumie zależy od Was. No tam po konsultacjach z Bogusiem, momencik. Po konsultacjach z Bogusiem, Boguś mówił, żeby lepiej robić sobie streamy, bo gra potrafi być dosyć długa, jeżeli chodzi o poszczególne jakieś rajdy. No na razie wstępnie powiedzmy, że nagram odcinek. Co będzie dalej, zobaczymy, zastanowimy się. Co tu mamy fajnego? No tutaj są te wyzwania, tego natomiast nie będę robił. Ja może przejdę sobie tutaj do kariery rajdowej. Coś tam ostatnio coś grałem, że tak powiem. I też za bardzo nie wiem, o co tu chodzi. Jak to jest porobione, jak to jest podzielone w tej grze na jakieś eventy. No w WRC 8 mamy po prostu państwa i jedziemy po kolei. Tu nie wiem, jak to wygląda, na jakiej zasadzie to jest zrobione. Za bardzo się nie zagłębiałem w ten tytuł jeszcze aż tak mocno. Dopiero raczkuję, także proszę mi wybaczyć wszystkie jakieś niedogodności związane z tym tytułem, z tą grą i z jakimiś moimi dziwnymi tutaj ekscesami i wyskokami. Tak jak mówiłem, troszeczkę grałem. Jeździmy jakimś takim cholernym ścierwem. Nie wiem, co to za ścierwo. Nie mam pojęcia, gdzie się w ogóle ustawia poziom trudności w tej grze.
Start 80, szczyt 50, płasko, lewy przez dużą hopę 50.
Nie mam pojęcia, gdzie się ten poziom trudności ustawia.
Powodzenia!
Gramy tak samo jak w WRC 8, czyli po prostu podczas jazdy nie będę nic mówił.
5, 4, 3, 2, 1. Start. 80, szczyt 50. Płasko lewy przez dużą hopę 50.
6 prawy 120. 6 prawy przez hopę, dalej długi, do uwaga 2 lewy. Do 4 prawy, do 3 lewy, długi otwiera przez szczyt 50. 6 lewy 80, płasko środkiem przez dużą hopę 50. 5 prawy długi, zacisk 3 przez szczyt. Do 3 lewy długi, zacisk 50. Środkiem przez dużą hopę do 6 lewy. Do 5 prawy nie tnij. Do lewy 5 długa, ciasno, ciasny, 3 przez szczyt. Do 4 prawy długi przez szczyt, do 5 lewy 50. 5 prawy, do nie tnij 3 lewy. Do środkiem przez 2 szczyt, uwaga 32 prawy, zacisk przez szczyt wąsko. Do 3 lewy, do 3 prawy. Do 4 lewy przez szczyt długi 30. 5 lewy do 4 prawy i środkiem przez skrzyżowanie. Do 4 lewy przez szczyt, do 4 prawy. Do 4 lewy długi przez szczyt, zacisk 2. Do 4 prawy długi, zacisk. Do 5 lewy. Do 5 prawy, do 3 lewy, zacisk przez szczyt 30. Do 5 prawy, do 3 lewy, zacisk przez szczyt 30. 6 prawy otwiera przez hopę, może uwaga zwolnij 30. 6 prawy przez szczyt długi do 1 lewy. 30 szczyt i 2 prawy zacisk. Do 2 lewy, do 2 prawy przez szczyt długi 50. Ukryty 2 prawy zacisk 35 prawy.
30. 4 lewy długi przez szczyt, zacisk 3 wąsko. Do 6 prawy 50 przez szczyt. 5 prawy długi do 3 lewy zacisk przez szczyt. Do 2 prawy zacisk, do 2 lewy przez szczyt zacisk 50. 6 lewy 30. 6 prawy, 5 lewy 80. 5 prawy długi otwiera przez szczyt. 30, uwaga wąsko, 4 prawy zacisk. Do 4 lewy 50. Szczyt i krótka, lewy 3 szeroko przez szczyt 30. 5 prawy, 5 lewy. 5 prawy, zacisk 30. 3 prawy. Do 4 lewy przez hopę zacisk 2. Otwiera przez szczyt długi 30. 4 lewy przez szczyt otwiera 30. 4 prawy długi zacisk przez szczyt, uwaga 30. 4 prawy długi zacisk wąsko. 30 płasko środkiem przez szczyt 50. 4 prawy przez szczyt zacisk do 3 lewy. Zacisk przez szczyt wąsko. Do 4 prawy, do 3 lewy, do 3 prawy. Do 4 prawy, do 3 lewy, do 3 prawy. Do 4 lewy, długi zacisk 2 otwiera przez szczyt. 36 lewy przez szczyt. Do mylący 6 prawy i skręt 90 stopni lewy. 35 lewy długi otwiera do szczyt. I 6 prawy przez szczyt, długi zacisk, 4 otwiera przez szczyt. Do 3 lewy długi zacisk 2. 34 prawy długi przez szczyt 50.
Płasko środkiem przez szczyt 120. Szczyt 50 lewą przez szczyt do 4 lewy długi 30. Płaski szczyt 60, lewy 5, 30, prawy 3 długa. Otwiera przez szczyt 30. 5 lewy szczyt, bardzo długi zacisk, 2 długi. Do 4 prawy długi, zacisk 3, otwiera bardzo długi przez skrzyżowanie. Do 6 prawy otwiera przez szczyt 50. Uwaga, 3 prawy przez szczyt zacisk do 2 lewy. Otwiera 30, 5 prawy przez długi szczyt. Do 3 lewy długi, zacisk 100, płasko środkiem przez szczyt 80. 5 prawy długi, otwiera przez szczyt 30. 5 lewy długi, zacisk do 3 prawy zacisk. Do 3 lewy, do 4 prawy, otwiera 30. 2 prawy, zacisk tnij może przez szczyt. Do uwaga 4 lewy przez szczyt, 4 prawy. Do 5 lewy otwiera przez szczyt 80. Płasko środkiem przez szczyt 100. Płasko prawy przez dużą hopę 50. 4 lewy zacisk 30. 4 lewy przez szczyt do 4 prawy długi przez szczyt. Do prawy lewy otwiera przez szczyt. Do 5. Do 5 prawy przez hopę do 4 lewy długi asfalt. 50. 6 lewy otwiera przez szczyt do 5 prawy. Otwiera przez szczyt do 5 lewy, otwiera 100. Płasko prawy przez hopę, długi 80. Uwaga, przez wąski most 2 lewy.
Do nie tnij, 3 prawy, otwiera przez szczyt. Do skręt 4 lewy przez szczyt, 50 szuter. Do 4 lewy długi zacisk 3 przez szczyt. Do 4 prawy nie tnij, otwiera. Płaskośrodkiem przez szczyt do 5 lewy. Do 4 prawy długi zacisk do płaskośrodkiem przez szczyt 100. Siodło do 6 prawy do uwaga 4 lewy otwiera przez wąski most. 60. 6 prawy do 5 lewy długi otwiera 30. 4 lewy przez szczyt długi zacisk uwaga nie tnij 3 przez most. Do 2 prawy długi zacisk przez metę 80. Dobra robota.
<clears throat> No i moi drodzy, pokonaliśmy pierwszy jakby jakiś odcinek, przejazd w DiRT Rally 2.0 w dzikiej Australii. Nie obyło się oczywiście bez przygód.
Świetnie nam poszło. Możliwe, że wygraliśmy.
12 sekund kary, dwa razy wyleciałem poza trasę, plus jeszcze koziołkowanie, więc ta kara oczywiście jest doliczona. Chociaż jest miejsce pierwsze, ale no jakieś 3 sekundy straty ma tylko Bernard w Mini Cooper S. My jeździmy Citroenem DS21. Natomiast oczywiście w klasyfikacji generalnej jesteśmy też na miejscu pierwszym z gigantyczną wręcz bym powiedział przewagą. Całkiem inaczej się jeździ niż w WRC 8. DiRT Rally 2.0 jest raczej grą, bym powiedział, nastawioną bardziej na symulację niż na arkadę, chociaż w WRC już tam gdzieś powolutku też próbuję wskakiwać ciutkę w simulation, ale jeszcze dużo brakuje. Graficznie też DiRT Rally 2.0 jest znacznie ładniejsze od WRC-ka, natomiast no, brakuje tutaj tej licencji, którą ma WRC, a której nie ma Dirt Rally, bo wyobraźcie sobie licencję FIA na grafice, że tak powiem, Codemastersów.
Start 56 lewy 30, skręt 90 stopni prawy. Powodzenia. 5, 4, 3, 2, 1.
Teraz mam przejebane, bo nie mam świateł, a ciemno jak w dupie, więc muszę się tutaj skupić i to bardzo mocno, także ludziska, teraz będzie jazda bez trzymanki.
Start. 56 lewy 30, skręt 90 stopni prawy. Do 3 lewy długi. Otwiera przez szczyt do 5 prawy długi. Zacisk 2 otwiera przez szczyt.
Do 4 lewy. Do 5 prawy. Do 4 lewy nie tnij. Do 3 prawy zacisk, do 5 lewy długi zacisk 4. Do 4 prawy przez szczyt, długi zacisk, do asfalt, 5 lewy długi. 80. Szuter płasko środkiem przez hopę 80. Krata i 3 prawy. Do 3 lewy długi zacisk 30. Szczyt i skok przez wąską bramę do 4 prawy długi. Otwiera 80. Płasko środkiem przez bardzo długi szczyt 50. 6 prawy 80. 6 prawy przez długi szczyt, zacisk do 5 lewy długi zacisk przez szczyt. Do 5 prawy przez szczyt do 6 lewy długi. Do uwaga, 5 prawy przez szczyt do nietnij, 2 lewy zacisk wąsko. Do 6 prawy. Do 2 lewy zacisk. Do prawy 3 ciasno, długa 30, lewy 5. 30. Płasko środkiem przez hopę 30. 4 prawy długi otwiera. Do 6 lewy otwiera przez szczyt, uwaga 31, lewy zacisk nie tnij. Do 6 prawy przez szczyt. Do 3 lewy. Do 5 prawy przez szczyt, zacisk 3. Do 5 lewy. 30 szczyt do 4 lewy długi. Do 4 prawy długi otwiera. Prosto przez skrzyżowanie do 4 lewy zacisk przez szczyt.
Do 5 prawy. 6 lewy 30. Lewą przez hopę do 6 prawy 30. Do środkiem przez szczyt, do prawy 3 ciasno przez szczyt. Do 5 lewy. Do 5 prawy. Środkiem przez szczyt 40, lewy 3 przez szczyt, bardzo długa 50. 5 prawy przez szczyt, do środkiem przez hopę 30. Powoli 6 prawy przez szczyt do 1 lewy. Do 2 prawy długi zacisk, skręt 90 stopni prawy przez szczyt. Do 1 lewy długi zacisk. 60 przez metę do 6 prawy przez szczyt 30, dohamuj.
No i jakoś się, moi drodzy, udało dojechać, chociaż no tu był totalny hardcore, bo nie mieliśmy świateł na przodzie samochodu, bo tak rozbiłem w poprzednim odcinku OS-ie samochodzik, że po prostu świateł nie było.
Wygląda na to, że wygraliśmy rajd. Gratulacje.
Natomiast jakoś dojechałem. Tak jak mówię, dalej nie wiem, gdzie tu się ustawia jakikolwiek poziom trudności. Nie wiem, nie znalazłem czegoś takiego w ogóle. Także dziwna, dziwna sprawa. Ja tu jeszcze raz włączę tą muzykę, bo dalej ta muzyka jest moim zdaniem za głośno, więc może tę muzykę sobie tutaj walniemy na dychacza, żeby nie było. Mówię, nie wiem, jak to wygląda z tymi prawami autorskimi. No ustawienia gry, mówię, tutaj nie mogę nic zrobić. Wspomagania, ustawienia, ale nie mam nigdzie poziomu trudności, co mnie bardzo dziwi. No ale dobra, kontynuuj. Z tego, co tutaj dostaliśmy za komunikat, ukończyłem pierwsze zawody jakby w Australia, Monaro Australia, 30 punktów, w drugim miejscu był Bernard, na trzecim był Blum. Oczywiście dostaliśmy kasę jakąś, chociaż z kasą nie narzekam, bo w tej edycji kompletnej dostałem kasy sporo na zakup różnego rodzaju samochodów. No tutaj też samochody kupujemy i tak to wygląda. 4 etapy, potem mamy tutaj kuźwa jakieś następne. Chociaż nie, zaraz, jak to jest? Podsumowanie mistrzostw, 6 lokalizacji i rozumiem, że przejechaliśmy pierwszy, 4 etapy na miejscu pierwszym, później mamy kolejny i to chyba już nie jest Australia, to chyba jest, nie wiem w sumie co to jest, czy to jest Nowa Zelandia, ciężko mi powiedzieć, ale to są tylko... Aha, też 4 etapy. Dobra, więc ten odcinek może skończę. Nie będę go tak długo nagrywał, bo to jest tylko odcinek wstępu do DiRT Rally 2.0, moi drodzy. Tak jak mówiłem, będę się zastanawiał, czy będę nagrywał odcinki, czy będziemy streamować DiRT Rally 2.0. Możecie się też oczywiście wypowiedzieć w komentarzach, czy wolicie oglądać odcineczki, czy wolicie live streamy. Oczywiście na live'ach interakcja na pewno z widzami będzie dużo słabsza, bo tu jednak się trzeba troszeczkę skupić, jeżeli chodzi o jazdę. No ale na odcinkach też tej interakcji z wami nie będę miał. Więc mówię, jak ktoś chce, to się może wypowiedzieć w sekcji komentarzy, czy chce oglądać streamy, czy odcinki. Ja również sam będę się zastanawiał, jak to dalej kontynuować. No i też wezmę pod uwagę wasze jakby sugestie. Tyle z mojej strony, jeżeli chodzi o DiRT Rally 2.0. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach i w kolejnych materiałach. Adios.